Konkurs Miss Polonia w ludziach wzbudza sympatię. Mówię o moich czasach, bo to też były troszkę inne czasy. Wtedy mieliśmy tylko pierwszy i drugi program telewizji i konkurs piękności całkowicie wyludniał ulicę. Nigdy w życiu nie przeżyłam takiej popularności jak w 1992 roku, kiedy założyłam koronę Miss. Z dnia na dzień stałam się osobą publiczną, z dnia na dzień wszyscy wiedzieli, kim ja jestem, ale też odbierali mnie w niesamowicie taki pozytywny sposób. Nasza Miss, nasza Miss, nasza Miss. I do tej pory, chociaż minęło 27 lat, wchodzę na salę, mam spotkanie w bibliotece w miejscowości Góra, a ludzie witają mnie, mówiąc do mnie, weszła nasza Miss. Więc tytuł jest mocno dożywotni. Jest mnóstwo pięknych dziewczyn na ulicach naszych, mnóstwo. Ale my, dziewczyny z konkursów piękności, mamy ten tytuł, czyli wszystkim powiedziano, że my jesteśmy piękne. Dostałyśmy taką plakietkę, to jest Miss. W związku z tym ludzie też w taki sposób reagują, aczkolwiek bywają też sytuacje, że patrzą i mówią tak, trochę inaczej wygląda niż w kamerze, trochę inaczej wygląda niż 27 lat temu. Też są takie komentarze, ale to jest dla mnie takie po prostu naturalne.